Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj zajmiemy się tematem nowego zwiastuna, bo pojawi się po kolejny zwiastun Garten of Banban osiem. Mamy nowe informacje, usiądźcie wygodnie, niezawodny Luma Juso również tutaj potowarzyszy nam, bo to jest jego produkcja. Drugi zwiastun został oddany do strony Steam, dodany do strony Steam rozdziału ósmego. Ok, czyli ten zwiastun już mamy na Steamie. No jak wiecie, na Steamie możemy pobrać sobie tę grę. Oczywiście za opłatą. Nie mówię o ósemce, no, ósem, no ósemkę zagramy w przyszłości. Oczywiście. No dobra, ale teraz pytanie, które wiele zada. Co będzie następne, tak? Czyli prawdopodobnie następny będzie trailer. Z rozdziałami trzy, cztery i sześć po drugim zwiastunie kolejnym film był zwiastun. Aha, oficjalny, tak? Bo to były takie teasery, takie krótkie, a potem jest taki pełnoprawny zwiastun, troszkę dłuższy. Ale w rozdziale siódmym był, był trzeci zwiastun. Czyli w, okej, w rozdziale trzy, trze, siódmym troszkę to potem pozmieniali. Już te zwiastuny były takie trzy. Okej. Więc rozdział ósmy naprawdę będzie zawierał trzeci zwiastun. Być może tak będzie, bo wiecie, to jest zależne wszystko od decyzji twórców, jak oni to, oni będą o tym, e, jaką oni podejmą decyzję, nie? Cóż to jest? To jest trailer, ale który? Bo nie kojarzę. Trwał... Aha, krótko, trzydzieści sześć sekund, to był ten trzeci do siódmego, nie? Banbana. Tak. To było to, tak. Okej, ujawniono w nim nową transformację Bitter Giggle, wersję Hellish. Ale to dziwne, że on się tak transformował, nie? Przemieniał. Coś podobnego może być również w rozdziale ósmym. Czyli co, pokaz- zobaczymy transformację Banbana, czy coś?
Get up and try to look presentable,
Może zostanie pokazana nowa transformacja innej postaci. No co, najprawdopodobniej byłby to Banban, chyba że to nas po prostu Sergion przemienił głównego bohatera, czyli osobą, którą kierujemy, nie?
Uthman. Big things are on the horizon.
Największa szansa Jumbo Josh? O, tu się zdziwiłem. Czemu on Jumbo Josha jakby uważa, że on by był, miał transformację? On jest na tyle silny, że nie potrzebuje, nie? Zmieniać go w ogóle. Chyba że on zjadł to berło i przez to się jakoś zmienił, nie? Ponieważ pod koniec rozdziału siódmego próbował zjeść magiczne berło i nie wiemy, co się... A, no właśnie, to czyli, czyli dobrze jakby wywnioskowałem to. To nieźle.
No, don't eat it!
Dlatego mogło przejść transformacja jak pokazano... Aha. Czyli w niektórych fanmade'ach, tego nie widziałem, fanowskich rzeczach Jumbo przeszedł transformację. Ty, trochę zmalał. Biedny, trochę się skurczy. Trzy oczy ma? Lol. Nie no, raczej nie, nie ruszą tego Jumbo Josha. Zamiast dowiedzieć się, kiedy może wyjść, musimy sprawdzić daty zwiastunów rozdziału siódmego. Drugi teaser został opublikowany siedemnastego lutego. Okej. No dobrze. A trzeci dwudziestego trzeciego marca, to miesiąc odstępu prawie. Prawie miesiąc odstępu. Miesiąc i jeden tydzień, czyli od tego trailera, który teraz damy, prawdopodobnie ponad miesiąc będziemy czekać. Miesiąc i tydzień, żeby dostać trzeci. Ciekawe. Czy rzeczywiście tak będzie? Jeśli stanie się to samo, trzeci zwiastun rozdziału ósmego będzie w połowie sierpnia. No, zobaczymy, czy tak się rzeczywiście potoczy ta historia. A ponieważ poprzednie zwiastuny były w piątek, możliwe daty to szesnastego lub dwudziestego trzeciego sierpnia trzeciego zwiastunu. Mhm. No to nieźle. Te... No, Garten of Banban osiem u nas nie jest taki popularny. Coraz mniej polskich youtuberów, zauważcie, gra w tego Garten of Banban. Na przykład e, Wojan i Palion zrezygnowali z grania w niego. Dużo twórców zrezygnowało. Jak sobie robiłem te zestawienia, kompilacje wszystkich youtuberów, którzy grali, no to się to zmniejsza co, coraz bardziej.